Dzisiaj nagrywamy z PCD part 1. Chcę to nagrać po prostu, bo nie nagrywałem chyba. Nie patrzę już na kanał. Boże. Patologia PCD. O. O, 6, 7. Dobra. <clears throat> Dzisiaj będziemy testować pracę taksiarską. Zaraz pójdziemy po taksi, tylko muszę przejechać. <clears throat> A i kupiłem sobie takiego Civica i ten... <clears throat> Dobra, tu nie było stopa. <clears throat> I przepraszam, że nie było filmu świątecznego, ale serio ciężko się dogadać z nimi. Ogólnie jeśli chodzi moimi kolegami, bo sam tego nie zrobię, jeśli ma być na przykład jako rodzina, tak jak na przykład u Tempeja. <clears throat> Czy jak to tam było, nie wiem. Jakiś tam youtuber to nagrywał. Dobra, już prawie jesteśmy. <clears throat> Dobra, <clears throat> tu będzie taksi do zespawnowania. <clears throat> Ja mam tą nową akurat. <clears throat> To ja mam Primę. Nie mam tej starej, bo... Znaczy nie mam takiego starego tego intro, bo... Natomiast to dlatego, że... Jakby wam to powiedzieć. Ciężko mi było ogólnie to robić. <clears throat> Dobra, to czekamy na jakieś zamówionko. I często jest, że to... No właśnie widzicie. <clears throat> Dobra, pokażę wam, bo chcę wam pokazać. <clears throat> Jedzie się, zaraz pokażemy wnętrze. I jeśli chcecie dostać zamówienie od taksi, musicie zdobyć <clears throat> musicie mieć włączone dostawy. <clears throat> Tam jak jest akurat Glovo i tak dalej, ale będzie wam pokazywało na taksi. Bo na przykład <clears throat> ja jeżdżę Urbanem, Uberem tak zwanym. Tylko wiecie, prawa autorskie.
Przy tym dlatego to nie jest Uber, tylko Urban. I ogólnie <clears throat> Amax to ładnie zbudowała wraz ze swoją grupą <clears throat> deweloperów. I to nie jest żadna reklama, tylko to jest fajna gra naprawdę. A, i zapomniałem. Gdzie ja jadę? Przepraszam. Sławno do niej to już my minęliśmy. <clears throat> Zagadałam się. Dobra. <clears throat> Amax, tylko że jeśli Amax im płaci, no to już niech robią więcej tych rzeczy, a nie, że tylko śnieg dodadzą. <clears throat> I co z tego jest? No dodali tam. <clears throat> No dobra, no to poprawia rozgrywkę. Nie, według mnie to pogorszyło bardziej <clears throat> na autach śnieg, dlatego że <clears throat> jak wam, bo nie wszystkim niestety się podoba to, <clears throat> więc teraz będziemy jechać. Tak to wygląda. <clears throat> Teraz jedziemy do Alei Polskiego, Alei Wojska Polskiego, to tam, gdzie jest PKP Darłowo. <clears throat> Jedź chłopie, Boże, tym pociągiem, a nie mnie markutruj tutaj. <clears throat> Jak już tam jedziesz, no to jedź już pociągiem. Przejdziesz się. Trochę ruchu ci nie zaszkodzi. <clears throat> I nie martwcie się. Wygrałem prawko w chipsach. <clears throat> Na szczęście tu nie ma mojego niku. Znaczy, możecie już znać w sumie. Ogólnie powiem wam, z kim tylko będę nagrywać i nagrywam. Z teamu BB najpierw powiem. Fabian, Olifson i tyle z teamu BB. A dalej to będzie Oskar, nie z teamu BB, to prawdopodobnie to będzie ten <clears throat> będzie w teamie I, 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 znaczy I, I, Y. <clears throat> Bo taki też jest team, znaczy dla mnie to jest team, że to tam są wszyscy, bez względu czy jest BB, czy tam, nie wiem, w jakiejkolwiek grupy, to przejmuje. <clears throat> I w sumie tyle mam do powiedzenia. Ale dobra, już jesteśmy w połowie trasy.
Już 6 minut trwa film. <clears throat> 6 minut i ileś tam sekund, nie wiem. To jest fajna gra, wiecie ile zdobyłem w ciągu całej? W całej grze <clears throat> zdobyłem 1 milion. <clears throat> A ja gram w tą grę przez 2 lata. 2 lata mi zajęło uzbieranie 1 miliona. Ogólnie to jest najgorsze. 2 lata, Boże. 2 lata grać, aby uzbierać milion. I to są ceny chore. <clears throat> W sumie. Mogli już podawać przynajmniej prawdziwe ceny tych samochodów. O, i widzicie, wspominałem o tym śniegu. Mi się to nie podoba bardzo. No bo zakrywa etykietę Urban. <clears throat> Przynajmniej herb został sławna. <clears throat> A ciekawe, czemu Amak zrobiła tą grę. Przecież ona jest chyba z Ameryki. <clears throat> Czy coś tam, nie wiem. Bo zwykle piszę po angielsku. Według mnie jest z Ameryki. <clears throat> Boże, ona się na mnie uwzięła, czy co? Ja jadę po prostu. Dobra, zaraz będziemy już w Darłowie. <clears throat> Jak widzicie, daleko się jeździ. O, bez limitu możemy jechać. Super, lubię <laughs> bez limitu. <clears throat> A wy co dostaliście pod choinkę? Bo ja dostałem w sumie, tak powiem, dobre rzeczy, które na pewno mi się przydadzą, jeśli chodzi o granie z na przykład Fabianem, Olifsonem lub Oskarem. To dostałem słuchawki, które mi polepszą słuchanie ich, czy nie gadają bredni o mnie i będę mógł zatrzymać w każdej chwili film. Znaczy o Olivierowi tak nie powiem w sumie, żeby o mnie jakiś brednie powiedział. Nie wiem, co mam powiedzieć. <clears throat> Dobra. To ja już minąłem Wojska Polskiego? A, no Boże. No może minąłem Wojska Polskiego. Dasz mi przynajmniej nabiwek. Przez takie burkotrowanie. Do widzenia. Dobra. O! Dobry jest w sumie ten nabiwek.
Dobra, to tyle na dzisiaj z odcinka. Jeszcze ocenimy ten wnętrze. Tak wygląda wnętrze. <clears throat> Podoba mi się. <clears throat> I siemano.